Już po raz drugi profesor Zofia Wilimowska została wybrana rektorem Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Nysie. Kolejną kadencję rozpocznie we wrześniu. Profesor Wilimowską poparło 40 z 44 elektorów. Niemal jednogłośny wybór rektor przyjęła z satysfakcją.
Sprawiło mi to naprawdę, proszę uwierzyć, ogromną radość, ogromnie się wzruszyłam wręcz. Zaakceptowano ten styl zarządzania szkołą, bo to tak należy powiedzieć.
Profesor Zofia Wilimowska jest również pracownikiem Politechniki Wrocławskiej. W swoim dorobku naukowym ma ponad 100 publikacji i liczne konferencje, także międzynarodowe. Państwową Wyższą Szkołę Zawodową współtworzyła od pierwszych dni jej istnienia, to też doskonale zna jej potrzeby. Na styl zarządzania placówką wpływa fakt, że Wilimowska jest finansistą, dyrektorem Instytutu Finansów Nyskiej Szkoły, specjalistą od nowoczesnych metod zarządzania. Dotychczasowe doświadczenie dydaktyczne ma pozwolić pani rektor w pełni wykorzystać potencjał uczelni.
To jest ogromna odpowiedzialność, to nie ulega wątpliwości. Ktoś, kto nie pracował na takim stanowisku, to chyba sobie nawet nie zdaje sprawy, jaka to jest ogromna odpowiedzialność. Bo to nie jest zwykłe zarządzanie. Jakby się było prezesem w jakimś przedsiębiorstwie, to oczywiście ma się do czynienia z ludźmi, ale tam są technologie, maszyny, urządzenia, jest jakiś gotowy produkt. A tutaj pracuje się z ludźmi i to z ludźmi zarówno w sensie dydaktyki, nauczycielami akademickimi, jak również studentami. To jest bardzo delikatna materia, bo to problem polega nie tylko na tym, żeby studentów nauczyć najlepiej jak się potrafi.
W przyszłym roku akademickim oferta nie zostanie poszerzona. Pojawi się za to nowa specjalność. To jednak nie porażka uczelni, ale najkorzystniejsze dla niej rozwiązanie, a zarazem odpowiedź na bieżące potrzeby na rynku pracy.
Stawiam na zrównoważony rozwój. Uczelnia PWSZ w Nysie jest akurat taką uczelnią, która ma ogromny potencjał ludzki. Ten kapitał ludzki. Mamy 15 kierunków. Mamy kierunki techniczne, ekonomiczne, medyczne, humanistyczne. Jak dobry uniwersytet. W pierwszej kolejności będę stawiała jakby na wykorzystanie tego potencjału poprzez rozwój może nie tyle nowych kierunków, a raczej powiedziałabym, położymy nacisk na rozwój nowych specjalności. Na zdrowiu publicznym otwieramy specjalność aktywizacja osób starszych. Teraz ludzie starsi to czasami są bardzo energiczni, aktywni, czasami potrzebują tylko ukierunkowania. To są tak żywotni ludzie, jak ja i w Głuchołazach, i u nas tutaj w Nysie takie uniwersytety istnieją. Patrzyłam na ich zaangażowanie w to, co robią, na te imprezy, które organizują. To naprawdę wcale nie uważam, że osoba starsza, to znaczy opieka nad osobą starszą ma się kojarzyć tylko i wyłącznie, no właśnie, z opieką taką pielęgniarską.
Cele, jakie postawiła przed sobą i uczelnią, są jasno określone i stanowią kontynuację dotychczasowych działań.
Zdaję sobie sprawę z tego, że uczelnia w takiej małej miejscowości powinna być ośrodkiem i kulturalnym, i powiedziałabym takim społecznym, i innowacyjnym, i edukacji ogólnie rozumianej i społeczeństwa, i przedsiębiorców.
Jednym z priorytetów jest wspieranie rozwoju ekonomicznego regionu i gminy. Fuzja nauki z biznesem przynosić ma korzyści obu partnerom, uczelni i przedsiębiorcom. PWSZ współpracuje między innymi z ARR w Nowej Rudzie.
Regionalne centrum to nawiązanie takiej silniejszej współpracy może dać im możliwości przeprowadzenia różnego rodzaju badań, które mogą wykorzystać w swojej potem pracy.
Według profesor niepodważalnym atutem nyskiej uczelni jest jej kadra, którą w trakcie swojej kadencji zamierza szczególnie wspierać.
Możemy w pewien sposób sponsorować młodych naukowców. No i tak to zrobiliśmy. Na przykład płacimy za przewody doktorskie.
Przed nową rektor PWSZ konkretne cele, ale i przeszkody, które trzeba pokonać.
Muszę ściągnąć więcej pieniędzy na uczelnię. Ministerstwo ma swoje algorytmy, przydzielając pieniądze. Między innymi liczy się liczba studentów, prawda, którą się przyjmuje. Niż demograficzny wchodzi, w związku z czym dostajemy też coraz mniej pieniędzy.
W kończącym się roku akademickim ogłosiła konkurs na rzecznika. To zapowiedź zmiany w systemie promocji uczelni.
We współczesnym świecie, jeśli chce się promować jakąkolwiek instytucję, musi to robić fachowiec. Musi to robić fachowiec, ponieważ takim domowym sposobem to nie do końca zdaje egzamin. No i po to po prostu, że konkurencja jest coraz silniejsza, powinniśmy też jakby budować taki profesjonalny, pozytywny PR uczelni w środowisku i próbować konkurować, a dlaczego nie, nawet z uczelniami opolskimi.
Pani rektor zamierza również kontynuować współpracę ze szkołami w regionie oraz przedsiębiorcami, co wpisuje się w misję, jaką wyznaczyła szkole.
Mamy 36 krajów, ponad 100 instytucji w tych różnych krajach podpisanych. Toż pieniędzy, to ja nie wiem, z Erasmusa dostajemy porównywalne ilości z uczelniami akademickimi. Także praktyki nasi studenci mogą odbywać wszędzie. Te staże europejskie w różnych instytucjach europejskich uważam za element, podstawowy element wykształcenia studenta. Niech widzą świat, co się dzieje, jak się dzieje, jak inni robią. Wtedy czasami doceniają to, co się dzieje tutaj u nas.
Równie istotnym celem dla profesor Wilimowskiej jest integracja środowiska studenckiego.
Przychodzą tutaj dziewiętnastolatkowie, dwudziestolatkowie. Ich trzeba w pewien sposób także kształtować. I to kształtować ich postawy moralne, postawy społeczne, prospołeczne.
Na PWSZ działa 29 sekcji sportowych i 19 kół naukowych, które współtworzą przyjazną atmosferę uczelni i sprzyjają rozwojowi studentów.